Ty chcesz po prostu mojego ducha.
Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu.
Panie, pospiesz ku ratunkowi memu.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Sprawiedliwości Słońce Chryste.
Gdy jasność dnia przywracasz ziemi, niechaj ustąpi mrok duchowy i światło cnoty nas napełni.
Piątek czwartego tygodnia Wielkiego Postu. Jutrznia z Psalmu 51. Ofiarą bowiem Ty się nie radujesz, a całopalenia, choćbym dał, nie przyjmiesz. Boże, moją ofiarą jest duch skruszony. Pokornym i skruszonym sercem Ty, Boże, nie gardzisz. Ofiarą, całopaleniem. Te słowa takie są wielkie, takie mocne. I jakie to dobre dla serca człowieka, że nie o to Tobie chodzi. Ty chcesz po prostu mojego ducha skruszonego, Ty chcesz przyjąć moje serce, które chce być w pokorze przed Tobą. Czy Ty dziś jesteś gotowy od rana stanąć przed Bogiem z sercem pokornym, z sercem skruszonym? Bo tego i tylko tego chce Pan, który jest Twoim Bogiem. Módlmy się. Boże, Ty udzielasz duchowej pomocy nam, słabym ludziom. Spraw, abyśmy z radością przyjęli łaskę odnowy i świadczyli o niej przez gorliwe życie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.